Hej, cześć, siemanko, z tej strony znowu ja, Kamerlord, i witam was wszystkich bardzo serdecznie we vlogu informacyjnym. We vlogu informacyjnym, w którym chcę poruszyć temat tego, dlaczego przez ostatni czas nie było materiałów, między innymi, rzecz jasna. Materiałów nie było dlatego, że jak już widzicie, poprzez tło, nie jestem u siebie w domu i taka informacja była też na Facebooku, ale postanowiłem nagrać ten film, ponieważ mam wrażenie, że większość z was i tak nie odwiedza Facebooka, przynajmniej na moim profilu, bo na swoim na pewno siedzicie cały czas. Chodzi o profil, do którego link jest w opisie, czyli to będzie facebook.com/kamerlord i tam była informacja, że po prostu nie ma mnie w domu i mogę nie móc w ogóle nagrać materiału. I tego filmu by nie było, gdyby nie to, że teraz mam chwilę czasu, chwilę ciszy, bo tutaj głównie chodzi o to, że czasu mam może sporo, ale tutaj byłyby hałasy, byłby śmiech, byłyby różne rozmowy w tle, byłby hałas po prostu. Czyli mam teraz po prostu moment, żeby nagrać i szybko to nagrywam. Mam nadzieję, że wszystko powiem i nie będę musiał tego na 15 razy nagrywać, bo nie mam po prostu na to czasu. Głównie tak, głównie pojechałem aktualnie i będę do niedzieli poza domem. Jak już widzicie też po tym filmie, który aktualnie oglądacie, zmieniłem rozdzielczość nagrania. Zmieniłem na 720p, ponieważ nie uważam, że jest sens wrzucać 1080p, które się przycina, które się źle ogląda, bo zauważyłem też na niektórych fragmentach Lola spadki FPS-ów, spadki jakby płynności gry, spadki jakby jakości, bo też piksele się pojawiały w niektórych momentach. Ja się czepiam nagrania, tak. Szczerze mówiąc, ja jestem bardzo czepialski i jak zobaczyłem swoje własne filmy i spadki jakości w nich, to zacząłem kombinować. Zacząłem kombinować nad tym, jak zmienić te ustawienia. No i w ten sposób przy okazji zepsułem odcinki 2 co najmniej z Metina, ponieważ godzina materiału, którą miałem nagraną, nagrała się częściowo bez dźwięku, częściowo bez obrazu, częściowo w ogóle źle. I po prostu nie mogę zmontować tego. Teraz mój Sura ma gdzieś 15-16 level, coś takiego. Buffy jeszcze nie zacząłem expić. Porobiłem dużo misji. To tak, ja w ten sposób właściwie dobiłem 15 level. Nie wiem, na którym skończyłem tam expić wtedy, ale cały exp, który teraz zdobyłem do tego 15, był jakby z samych misji. Porobiłem większość tych misji, które były. Jeszcze nie wszystkie, ale sporą część. I tak, i Co mogę jeszcze powiedzieć? Dokupiłem RAM, ale nie jestem pewien, czy już o tym nie mówiłem. Nieważne. Dokupiłem RAM, teraz mam 12 GB RAMu, więc myślę, że jest spoko już. I teraz to już tylko zmiana ustawień wpływa na to, czy są spadki FPS-ów, czy nie. Możliwe, że jeszcze karta graficzna, ale na razie fundusze nie pozwalają w ogóle o tym myśleć, dlatego będę kombinował z ustawieniami. I może się okazać, że po prostu będę wrzucał filmy 720p, ponieważ to jest rozdzielczość HD. Rozdzielczość HD, którą możemy zobaczyć przykładowo na kanale Isamu. On nie wrzuca w Full HD, wrzuca w 720p 30 fps. Oczywiście ja mu tego nie wytykam, to kurczę, no to jest, jakby to powiedzieć, to nie jest wytknięcie, tylko ja bym chciał po prostu stwierdzić, że dużo youtuberów robi tak, nawet ci znani, przykładem jest Isamu w tym momencie, i po prostu nagrywają 720p 30 fps-ów i mają dużo grono widzów. Dlatego w tym momencie, tak rozmyślając, doszedłem do wniosku, że nie ma sensu na siłę robić tych 1080p i po prostu dawać wam materiału kiepskiej jakości, tylko nagrać 720p, dać płynny obraz. Jeszcze nad tym pracuję, bo tu mam swój własny podgląd aktualnie po boku. I obserwuję tak cały czas, spoglądam tutaj, czy jest wszystko płynnie. Staram się jeszcze poprawić to, bo zauważyłem już też, że dźwięk, mikrofon słabo zgrywa się z kamerką, to znaczy jest pół sekundy, może sekunda czasem. Opóźnienie, różnica. Tylko że nie mogę tego ustawić jakoś tak, aby było wszystko ok. I kombinuję z tymi ustawieniami, dlatego też już od jakiegoś czasu było mniej filmów, był jeden film na 2 dni, chyba wchodził OMG Zombies, coś takiego. Ostatnio w ogóle się nie pojawiły filmy, no bo cały czas kombinuję z tymi ustawieniami. Co prawda dopiero wczoraj kupiłem RAM, dopiero wczoraj rozbudowałem RAM, wszystko strasznie się tu świeci, ale kurczę, nie mam na to wpływu, wiecie? Bym mógł w sumie rolety zasłonić, światło zapalić, ale kurczę, w środku dnia to tak średnio. Ale dobra, wracając do tego, no to kombinuję z tymi ustawieniami, kombinuję. Przy okazji mam też gry, które by wymagały większego obciążenia proca i grafiki, które bym chciał dla Was nagrywać i to też testuję. Dlatego, kurczę, no prawdopodobnie zostanie 720p, bo to jest i tak HD, to jest dobra jakość. Na telefonach każdy z Was będzie mógł oglądać w dobrej jakości.
I tyle. Chyba poruszyłem wszystkie najważniejsze tematy. Jeśli będę miał jeszcze czasu chwilkę, to nagram na dzisiaj jeszcze OMG Zombies, ale nie jestem pewien, czy będę miał. To znaczy, spróbuję zacząć nagrywać go zaraz, ale jeśli mi coś przerwie, to po prostu nie wrzucę tego filmu, tak? Myślę, że wyczerpałem wszystkie tematy. O, fokus. Dobra, wyczerpałem wszystkie tematy, które chciałem poruszyć w tym momencie, jakby w tym filmie, a więc ode mnie to tyle. Jak zawsze to byłem ja. Tak, i no, myślę, że przekazałem wam to, co było najważniejsze i mam nadzieję, że zachęciłem ciebie, drogi widzu, do zostawienia łapki na Facebooku. W końcu. To tyle na dziś. Cześć!